Czy lubicie listy apostoła Pawła? Czy lubicie czytać listy apostoła Pawła? No, myślę, że nie wszyscy. To nie znaczy, że nie lubimy Pisma Świętego. Nie o to chodzi. Ale z racji treści, z racji języka, jakim apostoł Paweł się posługuje, no nie dla wszystkich jest to taka najprzyjemniejsza lektura. Myślę, że to, co napisał apostoł Piotr na temat tego, co napisał Paweł, no zawiera dużo prawdy, a napisał, że są w nich pewne rzeczy niezrozumiałe. Ale ci, którzy jednak czytają z wielką uwagą listy tego apostoła, być może zauważyli interesującą rzecz. Otóż mianowicie każdy list apostoła Pawła kończy się w ten sam sposób. Każdy list jego autorstwa ma to samo zakończenie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale to jest interesujące. W każdym pojawia się to samo zdanie. Łaska niech będzie z wami wszystkimi. Łaska niech będzie z wami wszystkimi. Gdy to zauważyłem, to zacząłem się zastanawiać, dlaczego? Dlaczego w ten sposób właśnie apostoł kończy swoje listy? Czy jest to takie jakieś zwyczajowe pożegnanie, taka pewna formułka ładnie brzmiąca, pożegnalna? Czy też to pożegnanie zawiera w sobie pewną treść, zawiera w sobie pewne przesłanie, które apostoł chciał przekazać? I myślę, że chyba chodzi tutaj raczej o to drugie właśnie, tą drugą odpowiedź, iż nie tyle jest to właśnie jakaś tam formuła, pewien zwrot grzecznościowy, taki chrześcijański, ale przede wszystkim o to, że Paweł chce nam zwrócić na coś uwagę. Na co? Właśnie na Bożą łaskę. Na Bożą łaskę. W takim razie te kilka chwil, które jeszcze są przed nami, zanim przystąpimy do stołu pańskiego, chciałbym, abyśmy poświęcili na takie bliższe spojrzenie, przeanalizowanie tej kwestii. Oczywiście nie mamy czasu, żeby tutaj dogłębne studium w tej chwili prowadzić na ten temat, ale niektóre myśli myślę, że warto poruszyć. Może na wstępie odpowiedzmy sobie na pytanie, czym w ogóle jest łaska, skoro mamy o niej mówić. Jak rozumiał ją apostoł Paweł, skoro tak wiele o niej pisał? Otwórzmy list do Rzymian, rozdział 4 i 4 wiersz. List do Rzymian, 4 rozdział i 4 wiersz.
A gdy kto spełnia uczynki, zapłaty za nie nie uważa się za łaskę, lecz za należność. Czym jest łaska? A może najpierw odpowiem sobie na pytanie, czym ona nie jest? Otóż na pewno nie jest zapłatą lub też należnością. Czym zatem jest należność? Czym jest zapłata? Jest to wynagrodzenie, umowne wynagrodzenie za określoną pracę. Jest to pewien, najczęściej dzisiaj powiemy, ekwiwalent pieniężny, no bo oczywiście posługujemy się pieniędzmi. Pieniężny za poświęcony trud, za pewien wysiłek, który nam się wręcz prawnie należy. Gdybyśmy nie otrzymali comiesięcznej zapłaty, no to możemy nawet dochodzić i sądownie naszych tutaj praw czy też roszczeń. A zatem zapłata opiera się na jakiej zasadzie? Coś za coś. Coś za coś. Za określone działanie określona zapłata. Paweł pisze, że nie tak się ma sprawa z czym? Z łaską. To nie tak wygląda w przypadku łaski. Łaska jest przeciwieństwem zapłaty. Zatem to nie jest coś, co nam się należy. To nie jest coś, do czego mamy prawo i nikt nie ma nam prawa, że tak powiem, tego prawa odebrać. W kolejnym tekście Paweł dodaje jeszcze, czy rozwija tą myśl. List do Efezjan, drugi rozdział, 8 i 9 wiersz. List do Efezjan, drugi rozdział, 8 i 9 wiersz. W przekładzie Biblii Poznańskiej jest powiedziane, że przez łaskę bowiem jesteście zbawieni mocą wiary. Nie pochodzi to z waszej zasługi, lecz z daru Bożego. Nie z uczynków, aby się nikt nie przechwalał. Tutaj łaska jak została nazwana? Co to jest? Dar, prawda? Jest to dar Boży. W takim razie powstaje kolejne pytanie. Czym w takim razie jest dar? Na pewno każdy z nas nieraz otrzymał jakiś prezent. Na pewno każdy z nas otrzymał jakiś tam podarunek kiedyś. Dlatego myślę, że to rozumiemy. Czy dar jest wynikiem czy owocem działania darczyńcy, czy tego, kto jest obdarowany? Od kogo tak naprawdę wychodzi inicjatywa? Oczywiście, że to jest inicjatywa darczyńcy, a nie obdarowanego. Obdarowany może co najwyżej powiedzieć: nie, ja dziękuję, ja nie chcę. Ale tym, który obdarowuje, jest darczyńca.
Spójrzmy, jakimi słowami apostoł Paweł wyraził to, co powiedzieliśmy w tym tekście odczytanym przed chwilą. Jak dobitnie Paweł to podkreśla. Mówi, nie pochodzi to z waszej zasługi. Dalej, nie w domyśle z waszych uczynków, aby się nikt w domyśle z was nie przechwalał. Zatem już te dwa fragmenty, które przeczytaliśmy, mówią nam, że łaska jest niezasłużoną przez nas dobrocią Bożą. Gdyby podstawą otrzymania łaski Bożej były nasze uczynki, gdyby podstawą była nasza sprawiedliwość, gdyby podstawą było nasze zachowanie, to mielibyśmy wówczas wiele powodów do chluby, do dumy, do wywyższenia swojej osoby. Ale Słowo Boże wyraźnie mówi, że łaska jest wynikiem, jest owocem Bożej dobroci, Bożej miłości, a nie naszych osiągnięć, nie naszej postawy. W takim razie, jakie znaczenie ma ona? Chciałbym wspomnieć o czterech kwestiach w odniesieniu oczywiście do łaski. Pierwsze zagadnienie czy kwestia to ta, iż jest ona oczywiście podstawą naszego zbawienia. List do Rzymian, 3 rozdział, 23 i 24 wiersz. List do Rzymian, 3 rozdział, 23 i 4 wiersz. Gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej i są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego przez odkupienie w Chrystusie Jezusie. Biblia wyraźnie naucza, że na skutek grzechu naszych pierwszych rodziców tak naprawdę wszyscy staliśmy się grzesznikami. A z kolei konsekwencją tego faktu jest co? Jest wieczna śmierć. Jest wieczna śmierć. Zapłatą za grzech jest śmierć, pisze Paweł w 6 rozdziale 23 wierszu. Tak więc to, na co naprawdę jako ludzie zasługujemy, to, na co naprawdę zapracowaliśmy jako ludzkość, to nie jest życie wieczne, a raczej wieczna śmierć. Oczywiście każdy z nas usiłuje odsunąć od siebie tego rodzaju świadomość. Najczęściej mówimy, no ale przecież ja nie jestem takim złym człowiekiem, ja nikogo nie zabiłem, ja nikogo nie okradłem, ja staram się żyć po Bożemu. Nie jest ze mną tak źle.
Ale nawet jeżeli tak mówimy, czy w ten sposób myślimy, to jest właśnie świadectwo tego, że podążamy drogą właśnie prowadzącą na zginienie. Bo jedynym człowiekiem, który w całej historii ludzkości nie popełnił najmniejszego grzechu, ani w czynach, ani w myślach, był jedynie Jezus Chrystus. Jedynie On. A umierając na krzyżu, zapłacił cenę naszych grzechów. Umierał za nasze, a nie swoje grzechy. Ten sam apostoł Paweł napisał, że to On wykupił nas. Wykupił z czego? Z niewoli grzechu i śmierci wiecznej. No dobrze, ale co go do tego motywowało? Co sprawiło, że był gotów pozostawić niebo? Że był gotów stać się człowiekiem, że był gotów stąpić tutaj na ten padł grzechu, cierpień, łez? Co sprawiło, że był gotów oddać swoje życie, przelać swoją krew? Tylko i wyłącznie miłość. Tylko i wyłącznie miłość. Tylko i wyłącznie Jego dobroć, niezasłużona dobroć przez nas. Dlatego apostoł Paweł mógł napisać o sobie takie słowa o swoim życiu chrześcijańskim i nie tylko. Jak w liście do Filipian, 3. rozdziale od 4. wiersza. Chociaż ja mógłbym pokładać ufność w ciele, jeżeli ktoś sądzi, że może pokładać ufność w ciele, to tym bardziej ja. Obrzezany dnia ósmego, z rodu izraelskiego, z pokolenia Beniaminowego, Hebrajczyk z Hebrajczyków, co do zakonu faryzeusz, co do żarliwości prześladowca Kościoła, co do sprawiedliwości opartej na zakonie człowiek bez nagany. Ale to wszystko, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę, lecz więcej jeszcze, wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa. I znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary w Chrystusa. Sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary.
Łaska. Łaska jest również i podstawą naszego przebaczenia naszych grzechów. To dzięki łasce Bożej nasze grzechy zostają zakryte, zostają zmyte. W liście do Efezjan w rozdziale 1, wierszu 7 ten sam autor pisze: w nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa łaski Jego. To jedynie dzięki Jezusowi Chrystusowi możemy dostąpić przebaczenia naszych grzechów. Paweł pisze, że jedynie w Nim mamy odpuszczenie grzechów. W Nim, a nie w kimkolwiek innym. To przez Jego krew, Jego, a nie kogokolwiek innego, możemy dostąpić przebaczenia naszych grzechów. A co jest podstawą tego przebaczenia? Czy nasza pokuta, nasze życie, nasze umartwianie się, nasze posłuszeństwo Bożym przykazaniom? Nie. Paweł mówi, to dzięki niezasłużonej dobroci Bożej, czyli dzięki Jego łasce możemy cieszyć się przebaczeniem. Ale tu jeszcze jedno słowo ciekawe występuje, którym posługuje się Paweł. Ono pojawia się obok właśnie słowa łaska. Bogactwo. Bogactwo według bogactwa łaski Jego. Bogactwo łaski. Co przez to chce Paweł nam powiedzieć? Czyżby Bóg był obfity w swoją dobroć, swoją łaskawość? Jak wielkie są pokłady tej dobroci? Czy wystarczą do przebaczenia każdego mojego grzechu? Niektórym się wydaje, że popełnili już tak coś strasznego, że Pan Bóg to już chyba im nie ma szans, żeby przebaczył. Albo coś strasznego, albo kolejny raz. Co na ten temat pisze ten sam Paweł? W liście do Rzymian, 5 rozdziale i 20 wierszu. List do Rzymian, 5 rozdział, 20 wiersz. A zakon wkroczył, aby się upadki pomnożyły. Gdzie zaś grzech się rozmnożył, tam łaska bardziej obfitowała.
Innymi słowy, Paweł pisze, im większy grzech, tym większa łaska. Im większy grzech, tym większa łaska. Co za niesamowity Bóg. Co za niesamowita miłość, co za niesamowita łaska, dobroć. Pamiętamy tą sytuację, kiedy to Piotr pytał Pana Jezusa, ile to razy powinien przebaczyć. No wydawało mu się, że jak powie 7, czyli ta doskonała liczba, to Pan Jezus go pochwali, powie, no tak Piotrze, rzeczywiście, masz rację. Ale Pan Jezus mówi, no Piotrze, nie 7, nie 7, 77. W ten sposób co chciał powiedzieć? Że twoje przebaczenie ma być tak naprawdę nieograniczone. Bo nie chodzi o liczenie, prawda, skrupulatne, czy to już jest te 77, czy jeszcze nie. Ten sposób dał do zrozumienia, że Boże przebaczenie, które jest owocem miłości Bożej, jest nieograniczone. Nieograniczone. Jednak łaska Boża czyni jeszcze coś więcej. Nie tylko powoduje, że tak naprawdę każdy grzech może być przebaczony, ale ona czyni jeszcze coś więcej, idzie krok dalej. 6 rozdział, wiersz 14. Ten sam list do Rzymian, 6 rozdział, wiersz 14. Albowiem grzech nad wami panować nie będzie, bo nie jesteście pod zakonem, lecz pod łaską. Otóż ta sama łaska, dzięki której dostępujemy przebaczenia naszych grzechów, i to powiedzieliśmy każdego grzechu, nie wiem jak ohydnego, strasznego, ta sama łaska sprawia, że możemy odnieść zwycięstwo nad grzechem. Ona jest jedynym tak naprawdę czynnikiem, motorem, siłą, która sprawia, że Bóg może odbudować w nas swoje podobieństwo. Ona uzdalnia nas do posłuszeństwa Bożym przykazaniom. I to jest wspaniałe, że Bóg nie zbawia nas w naszych grzechach, ale od naszych grzechów. W liście do Tytusa ten sam autor, ponieważ czytamy tylko to, co Paweł pisze na ten temat, na temat łaski, pisze następujące słowa. List do Tytusa, 2 rozdział, 11 i 12 wiersz.
Albowiem objawiła się łaska Boża zbawienna dla wszystkich ludzi, nauczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności, światowych pożądliwości i na tym doczesnym świecie wstrzemięźliwie, sprawiedliwie i pobożnie żyli. A zatem łaska, czyli owa niezasłużona dobroć, naucza nas, innymi słowy uzdalnia nas. Do czego? Abyśmy mogli oprzeć się wszelkim światowym pożądliwościom, czyli innymi słowy grzechowi. Zatem łaska nie wyklucza potrzeby posłuszeństwa. Łaska nie eliminuje konieczności przestrzegania Bożych przykazań. Łaska jedynie stawia to posłuszeństwo w odpowiednim miejscu. Uzdalnia nas do tego posłuszeństwa. Zobaczmy, jak to wyglądało w przypadku właśnie apostoła Pawła. Jak postrzegał sam siebie? W pierwszym liście do Tymoteusza tak nieco otwiera swoje serce, otwiera się przed nami, pisząc o sobie takie słowa. Pierwszy list do Tymoteusza, pierwszy rozdział, 14-15 wiersz. A łaska Pana naszego stała się bardzo obfita wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie. Prawdziwa to mowa i w całej pełni przyjęcia godna, że Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy. W jaki sposób Paweł postrzegał samego siebie? Czy napisał, no wiecie co, ale przed moim nawróceniem to ja byłem strasznym grzesznikiem, to ja byłem prawdziwym łotrem. No ale teraz, po tylu latach kroczenia z Chrystusem, to ja już osiągnąłem doskonałość. Ja już tutaj jestem święty, pełnię świętości zdobyłem. Czy w ten sposób? Oczywiście, że nie. On nadal postrzegał siebie jako grzesznika, jako tego, który potrzebuje Jezusa Chrystusa. Nic dziwnego. Ellen White napisała w książce Droga do Chrystusa, że im bliżej przyjdziesz do Chrystusa, tym wyraźniej zobaczysz swoje błędy. Twoje spojrzenie będzie czystsze, a twoje niedoskonałości będą widoczne w zdecydowanym kontraście do Jego doskonałej natury. Im bliżej przyjdziesz do Chrystusa.
To dlatego być może niektórzy mają tak wykrzywiony obraz samego siebie i innych, uważając, że w zasadzie są tak dobrzy, że nie potrzebują łaski, ponieważ żyją z daleka od Chrystusa. Bo jeżeli tylko byśmy przyszli do Niego, zbliżyli się, a im bardziej się zbliżymy, tym bardziej zauważymy swoje prawdziwe oblicze. Grzeszne, upadłe. A zatem Boża łaska. Czym jeszcze jest łaska? Jeden tekst z listu do Galacjan, pierwszy rozdział, 15 i 16 wiersz. List do Galacjan, pierwszy rozdział, 15 i 16 wiersz. Ale gdy upodobało się Bogu, który mnie sobie obrał, zanim się urodziłem i powołał przez łaskę swoją, żeby objawić mi Syna swego, abym go zwiastował między poganami, ani przez chwilę nie radziłem się ciała i krwi. Paweł pisze, że ta sama niezasłużona dobroć również powołała go do czego? Do służby. Powołała go do służby, do służby głoszenia Ewangelii. To dzięki owej niezasłużonej dobroci ja mogłem stać się Bożym narzędziem. I to samo ma miejsce w odniesieniu do Niego, jak również i do każdego z nas. Na koniec odpowiedzmy sobie na jeszcze jedno pytanie. Skoro Boża łaska ma takie znaczenie, taką wartość, to co zrobić, aby stała się ona moim udziałem? Sięgnijmy ponownie do listu do Rzymian. List do Rzymian, rozdział 6, wiersz 23. Rozdział 6, wiersz 23. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Apostoł Paweł pisze, iż Jezus Chrystus, jedynie On, będąc Bożym darem, może zapewnić nam życie wieczne. Jedynie On.
I ten dar jest dostępny każdemu człowiekowi. W liście do Tytusa czytaliśmy słowa mówiące o tym, iż objawiła się łaska Boża zbawienna dla kogo? Dla wszystkich ludzi. A zatem tak naprawdę każdy człowiek ma możliwość życia wiecznego, ma możliwość zbawienia. Ale jednak wiemy, że nie wszyscy będą zbawieni. Dlaczego? 5 rozdział, wiersz 2 mówi: dzięki któremu też mamy dostęp przez wiarę do tej łaski, w której stoimy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. A zatem co jest tą drogą prowadzącą do niewyczerpanych zasobów Bożej dobroci? Wiara, oczywiście. Co jest tą ręką, można powiedzieć, którą chwytamy dar, odbieramy dar łaski Bożej? To jest wiara. Dlatego zatem nie wszyscy będą zbawieni, ponieważ nie wszyscy uwierzą. Gdyby zbawienie było tylko z łaski, to przypuszczam, że wszyscy mogliby być zbawieni. Ale Słowo Boże mówi o konieczności wiary. A skoro mówimy o wierze, to niemożliwym jest bycie wierzącym. Niemożliwym jest zaufanie komuś, kogo nie znamy. Bez codziennego, żywego kontaktu z Chrystusem, bez poznania kogoś, nie może się do tej osoby zrodzić zaufanie. Zatem powstaje pytanie, jakiego rodzaju jest Twój związek z Jezusem Chrystusem? Jakiego rodzaju? Czy jest żywy? Czy codziennie go rozwijasz? Czy codziennie go podtrzymujesz? Czy codziennie go pogłębiasz? Czy też nie? W drugim liście do Tymoteusza, pierwszym rozdziale i szóstym wierszu, Paweł zachęca. Wierzę, że każdego z nas. Z tego powodu przypominam Ci, abyś rozniecił na nowo dar łaski Bożej, którego udzieliłem Ci przez włożenie rąk moich. Paweł zachęca, Paweł prosi, Paweł apeluje do każdego z nas, abyśmy co? Abyśmy na nowo rozniecili dar łaski Bożej w swoich sercach. Może ten dar, który nieco ostygł, może nieco osłabł, abyśmy na nowo podjęli trud, prosili również Boga o to, aby dał nam chęć, to pragnienie, abyśmy mogli nowe rzeczy odkryć w Jezusie Chrystusie.
w Jego Słowie. Aby modlitwa stała się dla nas czymś żywym, czymś niezwykłym, czymś szczególnym. I wierzę, że tym samym może stać się i uroczystość Wieczerzy Pańskiej, której mamy ten przywilej dzisiaj i za chwilę uczestniczyć. Aby było to coś więcej niż tylko pewna uroczystość, pewna ceremonia, pewien zwyczaj, który być może już od wielu, wielu lat praktykujemy. Niech Pan nas w tym błogosławi, poświęci nasze serca, nasze myśli. Amen.